Jesteśmy w Krakowie w Klastrze Innowacji Społecznych i Gospodarczych i spędzamy tutaj czas w gronie aktywistów i aktywistek, którzy przyjechali tutaj, aby uczyć się od siebie, sieciować, inspirować i realizować wspólne działania. Spędziliśmy czas w mieście, szukając śladów inspirujących historii, aby realizować ideę solidarności i współpracy. Nasze weekendowe spotkanie zostało zwieńczone konferencją organizowaną przez Humanity in Action Polska Łączymy Kropki, podczas której spotkały się i spotkali praktycy, praktyczki, ale także edukatorzy, edukatorki i teoretycy, teoretyczki, którzy i które wspólnie rozmawiali i szukali rozwiązań, aby jak najlepiej współpracować między sektorami na rzecz inkluzywności.
Przyjechałam do Krakowa na wydarzenie organizowane przez Humanity in Action Solidarność w działaniu, ze względu na to, że już to jest nie moje nie pierwsze doświadczenie z Humanity in Action i wiem, jak wartościowe osoby są dobierane na takiego rodzaju konferencje i spotkania sieciujące. I moim głównym celem było poznanie jak największej ilości osób działających w trzecim sektorze, żeby zaczerpnąć od nich wiedzy.
Przyjechałam na projekt po to, aby poznać inne fundacje, inne stowarzyszenia, aby nawiązać kontakty, ale również o to, po to, aby poczerpać trochę siły do działania w, w N G O sie, ale też po to, aby poznać ekspertów w danych dziedzinach.
Główną mocną stroną takiego programu jak Kickstarter jest to, że młode, nowe organizacje pozarządowe często działają metodą prób i błędów, nie bardzo wiedzą, jak zabrać się za różnego rodzaju działania, czy jak radzić sobie z różnymi wyzwaniami. Sam byłem też w takiej sytuacji i taki kompleksowy program pomagający <clears throat> odnaleźć się w tej sytuacji, gdzie można też uzyskać jakieś konkretne, praktyczne informacje czy porady, może usprawnić i przyspieszyć rozwój danych organizacji w dużym stopniu.
Projekt solidarnościowy jest ważny, ponieważ daje nam on kontakt z sojusznikami, z osobami, które mogą nas wspierać w naszych działaniach.
E, Takie projekty solidarnościowe są super okazją do wymiany oczywiście kontaktów, ale również inspiracji, do mega inspirujących rozmów, do poznania osób, które zajmują się lub nie zajmują się tym samym, ale mają bardzo ciekawy ogląd sytuacji. Można wymienić fantastyczne e, pomysły.